Można słuchać tłumaczeń rządowych speców od siania dezinformacji. Dziwicie się państwo, że pod rządami premiera Tuska Stany Zjednoczone nie traktują nas poważnie? To przypomnijmy, MSWiA, kierowane przez ministra Siemoniaka, skreśliło z listy sankcyjnej rosyjską spółkę sprzedaną za 3 zł. Kilka tygodni później ta spółka dostaje kontrakt od warszawskich autobusów na 26 milionów złotych. Tak się, proszę państwa, robi interesy w Warszawie. A Rafał Trzaskowski rozkłada ręce i mówi: ja nie wiedziałem. W nocy Donald Trump ogłosił wielką inwestycję w sztuczną inteligencję. 500 miliardów dolarów. A co robi rząd Donalda Tuska? Zaczęliście od próby zniszczenia instytucji powołanej do rozwoju AI, bo chcieliście zastąpić wybitnego naukowca kolegą ministra. Teraz w Davos minister Gawkowski mówi, że nie ma żadnego wyścigu w rozwoju sztucznej inteligencji. Niezłą ekipę żeście zmontowali. Ekipę totalnych ignorantów.
Uwaga, jesteście Państwo w telewizji.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Donald Trump zapowiedział odrzucenie Zielonego Ładu, a następnie wycofał Stany Zjednoczone z klimatycznego porozumienia paryskiego. Jeżeli drugi największy emitent dwutlenku węgla na świecie wycofuje się ze szkodliwej ideologii klimatyzmu, to jaki jest sens, żeby Polska dalej w to brnęła, niszcząc swój przemysł i zwiększając koszty życia Polakom? Nie ma żadnego. Jeżeli Unia Europejska dalej będzie utrzymywała w tej sytuacji Zielony Ład, to jest to nie tylko samobójstwo gospodarcze i skrajna głupota, to jest świadectwo prawdziwego błędu. Na szczęście świat się zmienia, ten lewicowy eksperyment oczywiście nie wypalił. Dlatego składam wniosek formalny o rewolucję zdrowego rozsądku również w Polsce. Są tylko dwie płcie, planeta nie płonie. Trzeba obniżać wydatki rządowe, zachować wolność słowa oraz deportować nielegalnych imigrantów. Rewolucja zdrowego rozsądku również w Polsce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nad Polską wisi poważne zagrożenie, o którym w ogóle na tej Izbie nie rozmawiamy. Nowy prezydent Stanów Zjednoczonych wielokrotnie zapowiadał konflikt celny, wojnę celną z Unią Europejską. Jeżeli dojdzie do takiego konfliktu celnego, to będzie oznaczało, że bezpośrednio lub pośrednio ucierpi wiele branż naszej gospodarki. Już dzisiaj trwają zwolnienia grupowe i widzimy, jak spowolnienie w niemieckiej gospodarce uderzyło w tysiące pracowników branży automotive. A to jest dopiero przygrywka w porównaniu z tym, co się wydarzy, jeżeli dojdzie do konfliktu celnego pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi. Panie marszałku, my tutaj dzisiaj w Sejmie powinniśmy usłyszeć informację rządu, czy jesteśmy przygotowani na konsekwencje takiego konfliktu celnego. Czy jesteśmy przygotowani, czy wiemy, które branże są najbardziej zagrożone? Czy wiemy, ile miejsc pracy jest zagrożonych, kto jest zagrożony zwolnieniami grupowymi? Czy rząd ma plan, jak w takiej sytuacji przeciwdziałać zwolnieniom grupowym? To jest coś, o czym powinniśmy rozmawiać dzisiaj, tutaj w Sejmie. Bądźmy choć raz mądrzy przed szkodą.
Dziękuję.
Panie pośle, z ogromną sympatią dla pana, to dlaczego żeście tego wniosku nie zgłosili? Przecież koło może zgłosić wniosek w przeddzień posiedzenia o informację rządu i wtedy prezydium podejmuje decyzję. Koło, klub i 15 posłów może zgłosić taki wniosek.
Panie marszałku, jak pan wie, my nie możemy składać pytań w sprawach bieżących ze względu na to, jak jest skonstruowany regulamin Sejmu.
Nie możecie, ale możecie, ale to ja tylko dla informacji, to bez złości, ale bez złości dla informacji.
Zachęcam do zmiany regulaminu Sejmu w tym zakresie.
Możecie zgłosić wniosek o informację rządu. Macie takie prawo jako koło. I wtedy on jest rozpatrywany, decyduje prezydium, czy to wchodzi na porządek dzienny obrad. Więc korzystajcie z tego prawa, zachęcam.
Jesteśmy zatem umówieni.
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę.
Szanowny panie pośle Mentzen, odkąd ogłosił pan, że jest pan kandydatem na prezydenta, regularnie pan wychodzi na tę mównicę i marudzi. Na rząd, na bezpieczeństwo, na Unię Europejską. Ale jak przyjdzie co do czego i trzeba rzeczywiście przeznaczyć pieniądze na polskiego żołnierza, na amunicję, na samoloty, na czołgi, to jak pan głosuje? Przeciwko, przeciwko budżetowi, historycznemu budżetowi na bezpieczeństwo narodowe. Wychodzi pan tutaj i mówi pan: nie, ja jestem przeciwko żołnierzom, ja tego nie pochwalam i jakby byłby pan takim prezydentem, to jakby wyglądała nasza sytuacja międzynarodowa? Nie wyobrażam sobie, żeby pan w tym momencie odpowiadał jako zwierzchnik sił zbrojnych i głosował pan przeciwko polskiej armii. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Jakub Rutnicki, Koalicja Obywatelska.